Siema! Co będzie na szóstej edycji szkoleniu Bukiego? Tego dowiesz się podczas szkolenia. Natomiast już teraz chcę powiedzieć Ci, zdradzić parę szczegółów, jak wygląda takie szkolenie. Przede wszystkim zależy mi na tym, by każda osoba, która jest zainteresowana takim szkoleniem, odbyła ze mną wcześniej indywidualną rozmowę. Już mówię dlaczego. Po pierwsze dlatego, że lista, grupa osób, która będzie na szkoleniu, jest ograniczona do 100. Tłumaczyłem już w poprzednim odcinku, dlaczego jest ograniczona do 100. Mianowicie dlatego, że lepsza jakość. Ja podchodzę do każdego indywidualnie. Jak ktoś się chwali, że ma 4000 osób na grupie, to nie wiem, jak on to szkolenie odwala. U mnie jest to po prostu bardzo profesjonalnie robione, co zresztą o czym świadczą poprzednie 5 edycji szkoleń, na których to na każdej edycji przeszło ponad 90% do końca szkolenia. O czymś to mówi, gdzie 4 miesiące ktoś był na szkoleniu, w każdym momencie mógł zrezygnować, był miesiąc po miesiącu, nadal uważał, że mu się opłaca, że ta wiedza, którą ja udostępniam, jest dla niego wartościowa i te osoby po prostu zarabiają pieniądze. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Możecie oczywiście zadać mi pytanie na najbliższym live'ie 25 sierpnia. Będzie live o godzinie 18, to jest piątek, godzina 18, 25 sierpnia. Na tym live'ie odpowiem na wszystkie wasze pytania. Natomiast dzisiaj krótko, jak wygląda takie szkolenie, z czym ono się je. A jeszcze tylko wracając do tego wątku, który poruszyłem, dlaczego mi zależy na tym kontakcie osobistym. Po pierwsze dlatego, że lista osób jest ograniczona do 100, o czym mówiłem już wcześniej. A po drugie, nie każdy się na takie szkolenie nadaje. To nie jest tak, że przyjdzie ci do głowy, że zapłacisz, a ja jestem maszynką do zrobienia dla ciebie pieniędzy. Tak to nie wygląda. I wiedzą to osoby z poprzednich szkoleń, wiedzą, że ja jestem bardzo krytyczny, bardzo wymagający, oczekuję od ciebie myślenia logicznego, oczekuję od ciebie zaangażowanie w swój własny rozwój, oczekuję od ciebie przede wszystkim jakiejś tam minimalnej wiedzy matematycznej, minimalnej, no przede wszystkim logicznego myślenia. Nie musi to być wiedza z zakresu, nie wiem, liczenia całek czy coś w tym stylu wiedzy, która jest na studiach. Po prostu trzeba najprostsze rzeczy umieć policzyć, odróżnić wiedzę od wiary, no bo większość ludzi, która gra na bukmacherce, czyli myślę, że nawet większość z was, która mnie ogląda, nie podpiera się matematyką, tylko podpiera się po prostu tym, że a, ci są lepsi od tych, no to na tych postawimy i niezbyt się orientują, w zakresie rachunku prawdopodobieństwa, wartości oczekiwanej czy innych też pojęć. O tym z kolei będzie w następnym odcinku. Natomiast to, po co przychodzicie, to na pierwszym miejscu i przede wszystkim coś, co będzie całe życie dla was przynosić pieniądze, całe życie. To jeżeli wy poświęcicie ten czas, te 4 miesiące na szkolenie u mnie, to przez całe życie będziecie mieli z tego profity. I najważniejsza rzecz, którą ja wam daję, to jest przede wszystkim wiedza, wiedza i jeszcze raz wiedza. To nie jest taka prymitywna wiedza, którą możecie sobie posiąść z internetu. Jest to wiedza wynikająca z wielu moich doświadczeń, wielu lat moich doświadczeń. Tak naprawdę nie tyle nawet lat, co można powiedzieć śmiało, że prawie 20 lat. Mniej więcej w 2006 roku zacząłem zgłębiać wiedzę na temat bukmacherki. Oczywiście matematyką się interesuję już od dziecka, ale od 2006 roku mam pierwsze sukcesy pod tytułem patenty na bukmacherce, w jaki sposób wykorzystywać ułomności bukmacherów. A tych ułomności jest dużo więcej. I powiem wam, że to oprócz tej wiedzy, którą wam pokazuję, na przykładzie różnego rodzaju obliczeń przedstawiam dowody matematyczne, że dana rzecz działa w sposób najczęściej używając, że tak powiem, kursów laboratoryjnych i warunków laboratoryjnych do danego patentu. Do tego później, jak już mamy prototyp jakiegoś patentu, to dopiero wprowadzamy go w praktykę, sprawdzamy logistykę i dopiero zaczyna to funkcjonować prawidłowo. I u mnie na szkoleniu dostaniecie gotowe już działające patenty, tak jak zresztą poprzednie edycje otrzymały gotowe już działające patenty. Jest coraz to nowsze powstają, nowsze, coraz większe jakieś tam błędy się pojawiają u bukmacherów. Można to wykorzystać i taką, oprócz wiedzy matematycznej, dowodów matematycznych, że coś działa tak jak działa, bo wy musicie wiedzieć, że to działa, a nie wierzyć mi. Dopóki będziecie mi wierzyć, no to po prostu nic z was nie będzie. Znaczy skończycie szkolenie, zarobicie na czymś, co działa obecnie, no bo będziecie wierzyć, ok, ale później jak będzie coś nowego, trzeba będzie samemu znaleźć i tak dalej, no to sobie nie poradzicie po prostu. A ja was nauczę, w jaki sposób samemu znajdywać błędy u bukmachera, w jaki sposób przeliczać te błędy i w jaki sposób przekuć to bezpośrednio na hajs do waszej kieszeni. Ponieważ wiem, że to działa i każda osoba, która poświęciła czas dla mnie, obecnie zarabia pieniądze na bukmacherce. Wiele osób rzuciło jakiekolwiek inne działania pod tytułem praca, utrzymuje się z bukmacherki, bo da się utrzymać. Wszystko kwestia odpowiedniej logistyki, skalowania danych rzeczy. I w ten świat będę chciał Cię wprowadzić. To masz u mnie na szóstej edycji, więc dostaniesz przykłady wykorzystania, dostaniesz obecnie działające patenty. Przede wszystkim dostaniesz wiedzę popartą normalnie wzorami, aplikacjami, które pokażą Ci nawet w postaci tej bootstrapowej wynik końcowy w gruncie czasowym Twoich inwestycji. To otrzymasz ode mnie za darmo, ale przede wszystkim będziemy realizować wspólne projekty, tak jak z obecnymi osobami na szkoleniu, gdzie wspólnie realizujemy jakiś projekt oparty oczywiście na czystej matematyce, gdzie wspólnie dzielimy jakieś tam zyski, korzyści z tego projektu. To również jest na szóstej edycji szkoleń, kiedy już przechodzimy do praktyk, no bo na początku jest wiadomo więcej teorii, na początku muszę Was nauczyć, z czego co wynika i w jaki sposób szukać pewne błędy, a potem będziemy przechodzić po prostu z patentu do patentu i będziemy go realizować w praktyce. To, co również dostaniecie ode mnie, to niepowtarzalne, indywidualne wsparcie starych VIP-ów. Dlatego, że obecnie po 5 edycjach szkoleniowych mam jakieś niecałe 400 osób, które ukończyły szkolenie. Te osoby są nadal zaangażowane. Cała nasza strona na Discordzie działa. Są to osoby tylko i wyłącznie wewnątrz grupy, które po prostu już ukończyły te szkolenie. Nie ma tam nikogo z zewnątrz. My wszyscy jesteśmy już zapoznani indywidualnie, osobiście, razem współdziałamy. To są osoby, które już, że tak powiem, dożywotnie zostają ze mną. Już nie muszą, że tak powiem, za nic płacić, bo już tą wiedzę uzyskały. I te osoby z wielką przyjemnością Wam pomogą, poprowadzą Was, więc dostajecie wsparcie ze starych VIP-ów, którzy już ten sukces osiągnęli, którzy zaczynali tak samo jak Wy. Więc tutaj jest to niewątpliwa cecha, której nie sądzę, żebyście znaleźli gdziekolwiek indziej niż u mnie. W ogóle nie widziałem nikogo, kto by oferował, i to tak nieskromnie powiem, taką wiedzę, jaką ja Wam przedstawiam. I tutaj dostajecie tak, że właśnie dlatego jest to ograniczenie osób, dostajecie bezpośredni kontakt ze mną. Ja Was poprowadzę za rączkę do sukcesu.
Jest to też niewątpliwie olbrzymia zaleta tego szkolenia, bo jestem osobą, która po prostu nie znosi porażek, jakkolwiek by to nie brzmiało. Po prostu w momencie, jeżeli widzę, że komuś trzeba poświęcić więcej czasu i bardziej mu wytłumaczyć, to myślę, w jaki sposób to zrobić, a nie załamuję ręce, że się nie da. Po prostu dla mnie jest cel, jak jest cel, to ja w tym momencie zadaję pytania, jak osiągnąć ten cel i po schodkach go osiągam. Więc macie bezpośredni kontakt ze mną i bezpośrednio macie możliwość po prostu, jest ta, jakby to powiedzieć, inny rodzaj kontaktu. No, zapomniałem tego słowa, ale wiecie, o co mi chodzi, że po prostu jest możliwość taka, że ja z każdym indywidualnie jestem w stanie dotrzeć do każdego i wytłumaczyć mu tak, jak trzeba, by ta osoba zaczęła prosperować, żeby się ta osoba nie bała, bo dużo osób początkowo przychodzi i po prostu no, wszyscy są inni. Jeżeli ja będę mówił językiem matematycznym, a druga osoba będzie słuchać językiem humanistycznym, to my się nigdy nie porozumiemy. No to tak jak ja bym mówił po albańsku, a ktoś by albańskiego w ogóle nie znał, tak? I odpowiadał mi powiedzmy po czesku, tak? No to po prostu nigdy się nie dogadamy, tak? To jest bardzo ważne jest to, że w momencie, kiedy rozmawiamy bezpośrednio, jesteśmy w stanie złapać wspólny język i jak łapiemy wspólny język, to wiem, że to działa. Jestem w stanie wytłumaczyć czyimś językiem dokładnie to, co powinien zrozumieć. No i na koniec to tak śmiesznie zabrzmi, ale całe szkolenie to też jest świetna zabawa. Świetna zabawa, bo jak już poznacie resztę osób, które biorą udział w szkoleniu, a także stare VIPy, które ukończyły już szkolenie, zobaczycie, jak niesamowitą frajdę robi to, kiedy wspólnie zmagamy się z tymi samymi celami, bo naszym celem jest ogrywanie buchmacherów, kiedy chwalimy się swoimi zakładami i po prostu swoimi osiągnięciami, jak nasze spółki, w cudzysłowie spółki, bo każdy tak jakby miał taką spółkę, znaczy spółka to jest ktoś z kimś, mam na myśli spółki, firmę, przedsięwzięcie, o to bardziej miałem na myśli, gdzie każdy gdzieś tam pokazuje swój kapitał, jak to wygląda i jest z tego niesamowita frajda. Ponadto wspólnie kontaktujemy się, bawimy, rywalizujemy na różnych szczeblach. I to jest taki fan, jakiego się nie da opisać. To jest tak, że już po pierwszym miesiącu ludzie się na tyle poznają, że naprawdę jest z tego świetna zabawa. Może to wam potwierdzić praktycznie każdy. Na sam koniec oczywiście jest integracja, gdzie poznajemy się osobiście, na żywo i wspólnie się bawimy i po prostu wymieniamy się kontaktami, które prosperują później przez całe życie, więc to wszystko macie w moim szkoleniu i pamiętajcie jedną rzecz.
Że to się po prostu zwyczajnie opłaca. Trzymajcie się. Pamiętajcie, zapraszam Was na live 25 sierpnia, piątek, godzina 18. Widzimy się na live'ie. Pozdrawiam, siemka.